Dzisiaj testujemy jeden z najtrudniejszych przepisów na jedną z najłatwiejszych metod parzenia, czyli na frenchpress. Będzie to przepis na frenchpress Assy Christensena i wykorzystamy sobie do tego tą oto kawę o bardzo ciekawym profilu smakowym, a więcej o tym w dalszej części filmiku. Lecimy!
Wspomniana kawa to kawa jakości speciality o posmaku kakao, dżemu z żółtych owoców, przypraw, prażonych migdałów oraz miodu. Odmierzamy piętnaście gramów kawy. Do wykonania przepisu będą potrzebne frenchpress, filiżanka, młynek do kawy, papierowy filtr oraz waga. Zarówno frenchpress, jak i filiżankę należy wcześniej podgrzać ciepłą wodą. Zmieloną kawę przesypujemy do French pressu. No i zaczynamy parzenie. Kawę zalewamy dwustoma dwudziestoma pięcioma mililitrami wody i mieszamy osiem razy, a następnie odczekujemy minutę. Po tym czasie mieszamy kolejne cztery razy i odczekujemy kolejną minutę, podczas której na nasz tłoczek nakładamy papierowy filtr. Warto wspomnieć, że w tej metodzie kawa powinna być zmielona drobniej niż zwykle. Ja zmieliłem na jedenastym kliku. Następnie przeciskamy kawę przez czterdzieści pięć do sześćdziesięciu sekund. Gotową kawę wystarczy przelać do filiżanki.
No to pora przetestować, co nam wyszło. Mm, pachnie super. Mm, a smakuje jeszcze lepiej. Naprawdę przyrządzona w ten sposób jest bardzo intensywna i nie ma żadnego osadu, co rzadko się zdarza przygotowując kawę w French Pressie. Naprawdę zaskoczył mnie ten sposób. Jestem ciekawy, co Ty na ten temat sądzisz, więc przygotuj ją w ten sposób i napisz mi w komentarzu, jak Tobie wyszła. Smacznego i do zobaczenia.